Cześć! Dzisiaj pokażę Wam kolejny typowy błąd, który często słyszę z Waszych ust i ten błąd związany jest z czasownikiem móc. A konkretnie z sytuacjami, gdy mówicie o tym, że czegoś nie mogliście zrobić, na przykład, że nie mogliście przyjść, że nie mogliście wysłać maila, że nie mogliście czegoś kupić na przykład. Jak wygląda ten błąd? Bardzo często, opowiadając o tym, czego nie mogliście zrobić, używacie tej konstrukcji. Ja nie zmogłam przyjść, ja nie zmogłam napisać, ja nie zmogłam kupić. I tak po polsku nie powiemy. To Z na czerwono z minusem nie powinno się tutaj pojawić, bo taka konstrukcja nie, ja nie zmogłam czegoś zrobić jest w języku polskim niepoprawna. I tutaj muszę, muszę zaznaczyć, że mamy w języku polskim czasownik zmóc, używamy w języku, w języku polskim tej formy zmogłam albo nie zmogłam, ale w kompletnie innym znaczeniu i powiedziałabym, że na poziomie A jeden, A dwa, B jeden ten czasownik w tym drugim znaczeniu się praktycznie nie pojawia. W jakich sytuacjach Polacy tego czasownika zmogłam czy nie zmogłam użyją? Na przykład sen mnie zmógł, zmęczenie mnie zmogło, choroba mnie zmogła, a więc coś mnie pokonało, coś silniejszego. To jest jedno z kilku użyć, z kilku znaczeń tego czasownika zmóc, ale yy, tak jak mówiłam, on jest rzadko używany, raczej nie na tych niższych poziomach, więc, yy, więc tego Z yy, nie powinniście zapamiętywać. A jeżeli ten czasownik zmóc w tych innych znaczeniach Was interesuje, to odsyłam Was do, do, do innych źródeł czy, czy do internetu. Ale wróćmy do tej Waszej błędnej konstrukcji. Więc kiedy mówicie o tym, że nie mogliście czegoś zrobić, tego Z tutaj użyć nie możecie. W jaki sposób więc y, powiedzieć? Po prostu nie mogłam przyjść, nie mogłam przyjechać, nie mogłam tego kupić, nie mogłam znaleźć tego, tego sklepu na przykład. Więc pamiętajcie o tym, bo jeżeli mówicie ja nie zmogłam czegoś zrobić, to nie jest poprawne po polsku. Takiej konstrukcji nie mamy. Mówimy nie mogłam czegoś zrobić. Ale co dzieje się, gdy mówicie o swoich planach, gdy mówicie o przyszłości? No właśnie, wtedy również pojawia się ten błąd. Mówicie, ja nie zmogę przyjść w ten weekend, ja nie zmogę wysłać tych dokumentów, ja nie zmogę tego załatwić. No i też już wiecie, że tak po polsku nie powiemy. To Z w takiej konstrukcji jest tutaj niepoprawne, ale spójrzcie, jeżeli zabierzemy to Z, no to mamy formę mogę, czyli formę czasu teraźniejszego. A jak powiedzieć w czasie przyszłym? Nie będę mogła tego zrobić, nie będę mogła przyjść, nie będę mógł przyjechać, nie będziemy mogli się z Wami spotkać. Więc pamiętajcie, że te konstrukcje zmogłam, Nie, nie zmogę albo nie zmogłam nie są w języku polskim poprawne w tej sytuacji, gdy mówicie, że czegoś nie mogliście zrobić albo że czegoś nie będziecie mogli zrobić. Więc pamiętajcie o tym, ale też musicie wiedzieć, że ta forma w języku polskim istnieje, ale ma kompletnie inne znaczenie, używamy jej w innych sytuacjach i raczej nie pojawia się ta forma w tym drugim znaczeniu na, na poziomie A jeden, A jeden, B jeden. Dobrze, na dzisiaj to wszystko i do zobaczenia w kolejnej lekcji.